Nagrywamy z part 2 i jedzie.
Dobrze, dobrze, wszystkie. Zabijemy ich raz, dwa.
Dobra.
Simon, czy ty to widziałeś?
Poczekaj, na chwilę się wyciszę, ok?
Patrz, uwaga, tak im zrobię.
A! Simon, ale to jest niebezpieczne, wiesz co?
I będziemy.
Mam plan. Weźmij mi tę bombę i pobiegniemy tam i wysadzimy ich.
Musimy się dostać do jego domu. Więc się
Co na to?
To na pewno zadziała?
tepnę
<laughs> Nie wiem, Simon, chyba jednak powinieneś zostać.
do niego. Tylko muszę się rozłączyć i połączyć.
Ja się poświęcę.
Nie, ja się poświęcę, Fajrunku, przyjacielu,
Okej.
Nie!
idę tam!
Nie, Simon, ja z tobą! O, na pewno?
Tak,
No.
Dobra, widzowie,
Fajrunku!
Dobra, Simon, będę patrzył na kamerach, nie pozwolę, żebyś zginął.
muszę wysiąść.
Dobra, wchodzimy na kamery. Simon się poświęci, widzowie. Zostawcie lajka dla Simona.
Halo.
Dobra, dobra, widzę go, widzę go, tam biegnie, zobaczcie.
No. No jestem.
Simon lecisz.
Mam do odbioru dziewczyny, patrzcie, jestem
A gdzie ty masz dom?
Nigdzie.
tutaj, zapraszam, jestem jedyny.
Ej, on jest za wami!
A nie chcesz mieszkać u mnie?
Atakujcie go! Po, po, po!
Simon, wyrzucaj bombę, nie!
Bombę, tą bombę!
Simon! Źle to zrobiłeś, nie, ale tylko jedną pokonałeś.
Nie, Fajrunku, ja nie umiem takich rzeczy, tylko ci
Rozwalę
Nie, Simon!
uratować.
Zobaczcie, tam leży. Czekajcie, o, jest kamera lepsza. Nie! Zabiję Simona.
Aha, czas cię zmienić w dziewczynkę. <laughs>
Ej, jestem Simonkowa, co się stało? Ale dobra, wyczuwam gdzieś Fajrunka, chodźcie za mną.
Nie, Simon! Simon mnie teraz sprzeda, widzowie. O nie, widzowie, oni już wiedzą, gdzie jestem. Muszę się gdzieś ukryć. Postawię to i wejdę w to. To jest jedyna moja opcja. O nie, o nie.
Dobra, dziewczyny, tutaj wbijamy!
Nie, one tu wbijają wszystkie. A, jedna tylko, aha. O nie, no jest ich więcej, one się tu obstawiły.
Jesteś tego pewny, Fajrunku?
Simon, jak coś to ja gadam z mikrofalówki, to nie ja, mnie tu nie ma już.
Jakie mikrofalówki? Dobra, rozejrzyjcie się po pokojach.
<laughs> O nie, dobra, to ja muszę się uciec. Stawiam to, bęk i teraz wychodzę ten... Nie, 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 źle postawiłem, dobra, pyk. Dawaj.
Może go... Ej, widzę go, widzę go, tam jest, idzie!
A, dobra, szybko! Tędy, dobra, ta drabinka, bęk. A, co jest? Dobra, bum, bum, jest! Uciekłem.
No dobra, on nam uciekł, ale za to rozwalamy całe Brookhaven!
Nie, nie róbcie temu mojemu pięknemu miastu tego. Dobra, widzowie, to jest przesada. Musimy się uzbroić. Okej, widzowie, okazało się, że dziewczyny mają swój tajemny bank. To jest chore. To jest nawet Simonkowa. O nie, mój ziomek tu jest.
Haha, nikt nie wejdzie do tego banku, a szczególnie do skarbca.
O nie, a zobaczcie, widzowie, co jest w skarbcu. W skarbcu są chłopacy! To są cała moja armia może być. Oni chcą ich zamienić w dziewczyny, a ja będę mógł ich uratować i tym samym zdobyć armię i rozwalić dziewczyny.
Ej, wysłałem ci, że czy chcesz być rodziną ze mną.
Więc teraz tak, pyk i trafiłem tą.
Nie, ja nic nie ma żadnej rodziny w ogóle.
Dobra, uwaga, zastrzelimy ją. 3, 2, BUM!
Nie ma nic takiego na Brookhaven jak rodzina.
<laughs> Trafiłem!
Nic mi nie wyskoczyło.
Ej, co się dzieje? Halo, halo, Simonkowa, zobacz, co tu się dzieje?
Ej, zaraz, co to jest za jakaś nowa dziewczyna?
Dobra, Simona nie chce strzelać, więc strzela tą, uwaga. Tu po prawo, BUM! <laughs> I teraz uwaga, tu po lewo, BUM! O! Simonkowa, no nie!
No, co tu się dzieje do jasnego kapelusza? Czemu każdy ginie? Zaraz widzę kogoś, wracaj tu!
O nie, ona mnie widzi, Simonkowa, nie! Dobra, nie mogę jej zabić, bo to jest mój ziomek, więc teraz, uwaga, ziemia! A! A!
A masz, a masz, a masz, gościu. Będziesz Simon zaobieniony w chłopaka niedługo, spokojnie.
Tak, jesteś pewny?
Tak, chodź, teraz idziesz w tę stronę, pyk. Idziemy do sekretnego miejsca, które... O, jest tutaj, bang, Simonku. <laughs>
Nie jestem Simonek, tylko Simonkowa, zostaw mnie!
Nie, bo ja tak uważam. Dobra, widzowie, wejdziemy sobie tędy jeszcze do banku szybko. Pam, pam. <laughs> Jak to było easy.
Ale i tak nie otworzysz nigdy tego sejfu, musisz zejść po kartę!
A, masz rację, ale leż tu, masz leż tu, już.
Ej, Julek!
No co?
Cicho! Haha!
A ty nawet garażu nie umiesz otworzyć. Taki swański jesteś. Że nawet...
Jestem Krystyna z Wadowic, ja Krystyna, ta Grażyna. Jedziemy na wakacje i najlepsze tu jest, że zabieramy babkę i babka tu jest, ej, ej, jedziemy dalej, babka najlepsza jest, przez duże B.
Nie, nie, nie ma babki. Nie ma jej tu. Dobra, wyskakujemy, pyk i teraz, o ja, tam jeszcze stoją na śluzie, uwaga. Pam, strzał! Haha, let's go, kolejna.
Ej, a pomożesz mi, Julek, no bo ktoś mnie przejechał autem.
Pom! <laughs> I ostatnia. Pom, pom!
Nikt cię nie przejechał, bo nawet widziałem, bro.
Okej, a wszystkie pokonane, na. O nie, o nie.
Ej, ja idę zobaczyć, czy już jest Grape cukierek albo
Leżeć, Fajrusiku, leżeć! Teraz zamienię się w dziewczynę, chodź za mną!
O nie, gdzie my idziemy?
Kiko. Idę zobaczyć, czy będzie.
<laughs>
Do znajdziesz wszystkie ciuchy.
No to idź sobie zobaczyć.
O nie, co to wieś jest?
Jak będzie, to cię zawołam.
Jak wyglądam? Jak totalny głupek. O nie, co to jest? To są damskie ciuchy.
Dobra.
Wyglądam jak Barbie. Oh my god.
Teraz idziemy zamienić się u fryzjera i będziesz dziewczyną.
O, nie, nie gry, wow! Uciekam stąd, idę uwolnić chłopaków. Pam, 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 pam. Widzowie, to jest wszystko dla was. Żeby tylko tutaj na. Dobra, pyk, stawiam to.
Babka najlepsza jest, przez duże B. Babka najlepsza jest.
Co ty, Simon, robisz?
Julek, a wiesz, że 2 miliony graczy gra w Steal a Brainrot?
Leżeć. Dobra, otwieram, pyk. Pum! <laughs> Chłopaki, dawajcie, chodźcie, chodźcie.
W jeden brainrot.
Dobra, bierzemy wszystkich chłopaków. Pyk, wsiadajcie, już, już.
Skąd wiesz?
Okej, chłopaki, z racji, że wypuściłem was, to teraz muszę zamienić was w armię, więc przebierajcie się w armijskie ciuchy. Znaczy, <laughs> nie armijskie, tylko żołnierskie, nice.
Dobra.
I to jest moja cała armia.
Wchodzę do chaty.
Teraz ja mam przekażę bronie.
Ja mam... Jaką ja mam chatę, chłopie?
Weźcie tam shotguna, co nie, shotgun dla ciebie.
Nigdy mnie nie znajdziesz w tym.
Dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie, pyk, pyk, proszę, wymiencie wszyscy.
Aha. Bo ja wybrałem wojskową XD.
Nice, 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 nice. Wow! I armia się uzbraja. Okej, żołnierze, i jeszcze ogarnąłem nam czołg.
<laughs>
Ej, Julek, a gramy w 10 nocy w lesie.
<laughs> Ukradłem go od dziewczyn, bo jest różowy, ale w sumie zawsze coś, nie?
Nagrywam odcinek.
Więc wsiadajcie, kto będzie kierować czołgiem?
Bro.
Ale teraz nagrywamy w 10 nocy w lesie.
Właśnie, właśnie, dobrze, armio. Rozwalimy ich wszystkich.
Ja dalej nagrywam z odcinka, ja...
Wow! Ale ja też muszę się przebrać, bo wyglądam jak nubek.
Bro.
Uwaga. Pam, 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 pencil, no, no.
A ja próbuję naprawić nagrywanie.
Dobra, pyk, wszyscy są gotowi. To ja jeszcze sobie zrespię drugi czołg, pyk.
Dobra, widzowie.
I mamy dwa różowe czołgi.
I tutaj tem się nie da.
Kto nie ma miejsca, tam wsiada do mnie. Dobra, dobra, chłopaki, za mną wjeżdżamy.
Ten domek sprawdzamy. <laughs> Pierwszy raz go widzę.
Pam, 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 pam.
W ogóle. Jak zejść na dół, bro?
Ej, czołgi, dobra.
A, to jest winda, dobra.
Teraz na spokojnie. Musimy wycelować, wyceluj w nich, dawaj. U góry, gościu.
Strzela! Dobrze! Pół, pół, pół! Rozwaleni!
Dajcie na dół.
Haha! Ej, zaraz. Czy ja widziałem cień samo... <gasps> Nie, oni są nad nami!
<laughs> Fajrowku, szykuj się na rozwałkę.
Nie, Simon, oni się zmienili, kiedyś byłeś dobry. Musimy go odmienić. O nie, co on robi? Co on robi? <laughs> On nie umie prowadzić.
Ja chcę zjechać na dół jednak.
Uwaga, drugie podejście, tym razem celne i uwaga, pum!
Nie, proszę! O! O! Nie, wszyscy moi żołnierze nie żyją. Co tu się odwaliło? O, ja mdleję. O, nie, o nie, co jest? Czy my wszyscy jesteśmy w więzieniu? Bro, bracia! <laughs> Co on robi? O nie, Simonkowa. Simon, co oni się zrobili?
<laughs> Wiesz co, Fajrowku, zanim zamienimy w dziewczyny, to musi jakoś wyglądać, dlatego idzie do fryzjera.
Nie!
To już będzie ostateczne zamienienie, po którym nie można się odmienić, dlatego po kolei wychodzić.
Ja nie chcę, bro! Co to jest za kolejka? To jest kolejka do śmierci.
Okej, a więc pierwszy zapraszam.
O nie, Simon, co ty chcesz mi zrobić?
Uwaga i pierwsza osoba do armii.
A, no nie, no ja tej windy nie rozumiem.
Wow, to armii, wow.
Bro.
Tak, to. Ej, nie śmiej się, bo zaraz ty, twoja kolej.
O nie, to jest chore, widzę, teraz kolejny.
Następny i pyk, następna.
Okej.
Błagam, nie rób mi tego, proszę. Serio, błagam.
<laughs> Kolejna osoba do armii, zmieni przewodniczącą. I uwaga, zostało już tylko trzech chłopaków, zapraszam.
<laughs> Ja będę kolejny, teraz Bekonek.
Nie, ja nie chcę, ja bardzo nie chcę, nie.
O nie, Bacon.
Szybciej tam!
O, oni są straszni. Teraz Simon zamienił ich w ich armię? No już nie mam żadnych szans. Moi wszyscy armiowicze zostali zmienieni, bro.
Gotowe?
O nie.
I teraz zostało tylko ostatnich dwóch chłopaków na ziemi.
O nie, one tu wszystkie na mnie patrzą, ja nie ucieknę.
<laughs> Przedostatni chłopak. <laughs> Gotowy?
O, what? Kolejnego zmienił, dobra.
Fajbobku, siadaj tutaj.
Nie, Simon, ty kiedyś byłeś lepszy.
<laughs> Fajrotkę.
Nie, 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 ja nie mogę na to pozwolić. Wow, wow, uciekamy, widzowie, nie dam rady. Bum, teraz bomba, zarzucamy. Okej, i wybuch, bam. <laughs> Teraz muszę jakoś odkryć antidotum czy coś, nie wiem, co robić.
No nie!
Okej, widzowie, mam pomysł.
Nie, ja nie.
Weź Bobka i jakoś to odmienię.
Ja gram dzisiaj dzień nocy w lesie.
A jakbyś nie wiedział, to mi przeszkadzasz właściwie w odcinku.
Co jest z Simonem? Dobra, Simonowi odwaliło.
No, beczku.
Dobra, zrobimy tak. Najpierw muszę jakoś odgonić dziewczyny, tylko nie wiem jak.
Nie, dawaj, gramy dzisiaj dzień nocy w lesie.
Może strzelę? Dobra.
Kurde, przeszkadzasz mi.
Wow! <laughs> O!
Ej, dziewczyny, co to było? Uciekajcie!
Ej, co jest zaraz Simon pomysł?
Dobra, idziemy znów obradować bank.
Teraz muszę tak. Teraz sobie tędy, bęk. Zrobię tutaj wodę, bęk.
To więc bierzemy aucio.
I hop! O, dobra, dobra.
Dobra, pyk.
Simon, odwróć się.
Co to było?
Julek,
Ej,
Simon!
bo ci zrestartuję suba.
Chodź ze mną, idziesz ze mną teraz! Już!
Dlaczego?
zostaw mnie!
Nie usłyszą cię!
No bo nie chcę ze mną zagrać.
Biorę ciebie tędy, widzowie, i uciekamy do normalnego!
Dobra, dobra, no to by było na tyle.
Wow! W takim bądź wypadku muszę zrespić jakiś
Pa!